Jakie jest twoje zdanie o uchodźcach? Czy uchodźcy, ci, którzy teraz zalewają Europę od południa, zaleją też Polskę?
To jest trudny temat. To nie jest taka rozmowa na jedną minutę przy okazji czegoś. Sprawa jest złożona, bo polega na emocjach głównie. Widzimy zdjęcia nieżywych dzieci, których trupy wyrzucane są u wybrzeży Europy i działamy często pod wpływem emocji. Myślę, że to jest rzecz, którą muszą, muszą poważnie <clears throat> przemyśleć rządzący w porozumieniu z socjologami, z demografami. To są rzeczy, w których należy działać szybko, bo ten, kto szybko daje, ten dwa razy daje, ale musi, musi być to decyzja przemyślana. I emocje tutaj, choć ważne, nie powinny jednak decydować. Po prostu musi być to mądrze przemyślane, tak żeby ta pomoc rzeczywiście służyła i tym ludziom, i tym, którzy ich przyjmują.
A jeżeli tacy, taka rodzina, powiedzmy, uchodźców mieszkałaby koło ciebie, miałabyś jakieś obawy?
Nie, nie. No jeżeli by chcieli z nami współpracować jakoś, jakoś yy, przyglądać się życzliwie naszym zwyczajom, to myślę, że taka asymilacja byłaby dobra.
Ale czy y, warto im dawać tylko y, to zaplecze finansowe, socjalne, czy oni po prostu muszą iść u nas do pracy, jeżeli taka sytuacja by zaistniała?
Ja ci nie odpowiem na to pytanie. Natomiast y, przypomnę taką sytuację z czasu drugiej wojny światowej, kiedy y, bardzo dużo Polaków musiało ukrywać się i był taki działacz socjalistyczny, nazywał się Sławik, działał na Śląsku, on był internowany na Węgry i tam widząc, że Polacy nie mając, znaczy mając dach nad głową, ale nie mając pracy, po prostu nudzą się, nie, nie mają poczucia własnej wartości, tracą poczucie sensu życia. I z ówczesnym politykiem węgierskim Antalem y, wypracowali taką formę y, dawania pracy i sensu życia wszystkim uchodźcom. I z Polski, to byli głównie Ślązacy, ale także spora grupa żydowska. I dzięki nim, dzięki tym dwóm mężczyznom, ich takiej współpracy polsko-węgierskiej zostały uratowane tysiące istnień ludzkich. Dzieci żydowskie, które nie miałyby szans w Polsce, tam dostały opiekę, były ukrywane w sierocińcach, uczone, więc były też zajęte. Więc odpowiadając jeszcze raz tak na twoje pytanie nie wprost, no to uważam, że jeżeli ktoś ma żyć w jakimś kraju, mieć sens tego życia, być zadowolonym jakoś i wiedzieć, po co żyje, no to musi coś robić, czegoś się uczyć i po coś żyć. Sama, sam dach nad głową to za mało.